You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time to make 'em see what we believe. You and me, yeah.
Zaraz będziemy wmontować tutaj nowe. Czekajcie, je muszę ułożyć, to jest do góry nogami. I teraz tak, słuchajcie, szpilki z tego co pamiętam nie są chyba równe, czy jak mi tutaj je dano? Jedna jest dłuższa. Te tutaj widzę jest chyba delikatnie, nie, one są lekko poprzesuwane. Te są mniej więcej równe, dobra. To są wszystkie szpileczki, powinno być ich siedem, tak? pięć, sześć, siedem, dobra. Te idą ogólnie wszędzie, jedna jest dłuższa. Jedna dłuższa, ona powinna być na zewnątrz. Pamiętajcie, żeby jej nie dawać nigdzie w środku, ponieważ jak dacie ją w środku, to będziecie mieli problem z tym, że wam się zaprze o klawiaturę. Teraz zobaczcie. Kolizja występuje przede wszystkim tutaj i tutaj. To są dwie szpilki, których nie możemy wkręcić. Zewnętrzna musi być tamta lub tamta, czyli ta dalsza powinna być. I teraz tak, układ dolotowy i wtryski są tam, gdzie jest pompa wtryskowa. I my od tej strony dajemy dłuższą, czyli jak widzicie tu są wtryski, czyli tu lub tu możemy dać naszą dłuższą szpilkę. W tym przypadku daje się ją w tym miejscu, ponieważ ta szpilka powinna właśnie mieć założony ten oto hak. Jak to wszystko wyczyścimy, to oczywiście odtłuszczamy. Głowicę sobie też gdzieś tam w międzyczasie wydmucham, bo nie co mnie zastanawia tutaj ten wżer. On się na początku wydawał być ładny, ale widzę, że tu jest spory ubytek, wiecie? Tutaj. Nie wiem, czy tu widzicie, dołek aż się zrobił. Po wyczyszczeniu będziemy widzieli dokładnie, w jakiej to jest kondycji, bo na przykład tutaj widzicie, tu jest kanał na szpilkę, tam jest ogólnie, powiem wam szczerze, nie wiem dlaczego tu otworu nie było. Nie wiem, czy to oryginalnie nie myśleli, żeby jakiś otwór technologiczny zrobić. Mi się zawsze, mi się zawsze wydawało, że tu powinien właśnie być jakiś otwór, że to jak byłoby otwarte, to tu byłby jakiś taki mm, przepływ cieczy stąd do głowicy, a między tulejami, że to jakoś by lepiej wtedy było chłodzone. Czemu tak nie jest zrobione, to jest ciężko powiedzieć. Czemu blok nie jest połączony z tym e, tutaj kanałem z głowicą. Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Nie wiem, czy może gdzieś stare dwudziestki piątki, ósemki miały to jakoś inaczej rozwiązane, później, nie wiem, nie chciałem się tych wiercić otworów, czy co. Bo tu jak wyjmiemy tuleje, no to tutaj mamy ściankę, która jest mm, przedzielona, tam jest taka groć mała, ona czasem nawet i pęka. Ale powiem wam, że no ciężko mi powiedzieć, dlaczego tutaj na przykład jest takie miejsce, gdzie widzicie, robią się wżery, bo tu jest miejsce styku właśnie, no najczęściej wody, no bo jakby nie patrząc na wodzie to często jeździ, czy tam płynie i tutaj to wszystko właśnie tak zawsze się żre. Natomiast no tutaj no nie ma co się zbytnio nad tym e, szczypać. Czekajcie, jak wygląda to w ogóle względem uszczelki, bo to nie jest tak, że to wiecie, to jest miejsce, które zgniło, tylko tu normalnie macie otwór. Teraz w czym jest problem? E, uszczelka przychodzi nam mniej więcej tak, czekajcie, gdzie jest grubsza strona, tak o.
Nie chcę jej tutaj mocno ubrudzić, czekajcie. To się później tak wszystko przedmucha. Tylko co chcę wam pokazać. Zobaczcie, że tu jak przyłożymy, o widzicie, tu jest taki duży otwór i to jest otwór, którędy normalnie tu jest miejsce takie chłodzenia. Tylko no dla mnie to jest dziwne, że nie wiem, to jest miejsce samego styku między tutaj blokiem a głowicą. Czemu to nie jest kanał normalnie wywiercony? Tylko no widzicie, tak jakby tutaj woda dotyka i ma chłodzić to punktowo jakoś, czy co. No nie, dla mnie, mnie to zawsze dziwiło. I na głowicy mamy to samo, że tu możecie zobaczyć, o, tu jest ten otwór, widzicie, to jest kanał normalnie wodny i mi się wydaje, że on powinien właśnie spływać do bloku, natomiast tu jest otwór, już widzicie, na szpilkę, także no zawsze mnie to zastanawiało, być może tutaj chodzi o mały obieg, ale to też dla mnie jest dziwne, no bo też mi się wydaje, że gdyby to było normalnie tam rozwiercone, to że wtedy mały obieg by jakoś sprawniej funkcjonował. Chyba że właśnie były takie problemy, że może początkowo myślano, że będzie wtedy jakiś le- lepszy mały obieg, a później się okazało, że to jakoś źle krąży. Powiem wam, nie wiem, zawsze mnie to zastanawia. Jeśli ktoś ma może jakąś sprawdzoną teorię na to, to chciałbym się dowiedzieć, no ale mówię, mi się wydaje, że tu jak byłby otwór, to byłoby to lepsze. Może to jest, nie wiem, spowodowane tym, że jest to zbyt duże osłabienie konstrukcyjne, czy, czy, czy jak. No ale mi się zawsze wydawało, że tu jak byłby e, otwór, jakiś taki kanał właśnie na dół, no to że to by jakieś chłodzenie było jakieś rozsądniejsze. Natomiast no jest to tak zrobione, w tym miejscu sobie po prostu blok gnije i każda trzydziestka zawsze będzie miała tam wżer. Dobra, e, w tym momencie co nam zostaje, no to oczywiście odtłuścić całą tutaj tą powierzchnię. I teraz chciałbym e, wam powiem tak, rozwiać parę mitów. E, pytacie się mnie często, jak założyć głowicę. I teraz bym tutaj e, zostawił sobie chwilę refleksji, bo słyszałem już kilka pomysłów, które mnie troszeczkę zadziwiły. Powiem wam tak. Ja uszczelkę montuję na sucho, że tak powiem, czyli ta płaszczyzna, tak jak widzicie, tu ma się praktycznie lśnić. Zostaje nam teraz odtłuszczenie. Tak samo głowica musi zostać odtłuszczona, lśniące powierzchnie, czysto odtłuszczone. Zakładamy uszczelkę na blok stroną szerszą, ponieważ jeszcze jak zobaczycie, uszczelka pod głowicę ma tutaj, widzicie, ranty. I z tej strony na przykład widzicie, one są takie od, od strony logo. Tutaj są szerokie. Szerokim do dołem, no bo jak, do dołu, bo jak nie patrząc, to od dołu idzie kompresor, oj, więc tam powinno mieć to większe wsparcie. No i też tu, jak wcześniej już odkryliśmy, tu widzicie Motorpaka, jest tutaj logo od tej strony, więc to idzie górą w ten sposób. Co słyszałem, co mnie zaskoczyło? Pierwsza sprawa, podkładki miedziane, tak jak na przykład widzicie je o tutaj. Dobrze jest podgrzać do czerwoności, je tak trochę wygrzać, żeby miedź stała się miększa. No i też słyszałem już taką, takie pytanie moje było kiedyś do mnie, czy na uszczelce do głowicy zrobić to samo.
Powiem Wam szczerze, że mnie troszeczkę to zszokowało. Pytanko, nie powiem szczerze, może na ten widz to ogląda. E, no nie polecam. No to jest raczej materiał, który po no tak naprawdę starciu z ogniem nie będzie się nadawać do ponownego użytku, więc nie próbowałbym czegoś takiego. Druga sprawa, pytacie się, czy smarować czymś. Oczywiście, pani, silikoniku czy można dać? No powiem Wam tak, um, kiedyś też dawałem, ale e, tu się przyznam, u nas w trzydziestce właśnie powiem Wam szczerze, aktualnie no, ja nie będę z Wami się oszukiwał, dobrze wiecie, jak to wygląda praktyka garażowa. Czasem po prostu są sytuacje, w których trzeba wagon e, silikonu wrzucić, bo inaczej po prostu człowieka szlak trafi, to nie będzie działać. Swoją drogą, jak tutaj zobaczcie, luzu nawet nie ma. U siebie miałem takie sytuacje, że mi się sworznie wybiły i stukało to. Tutaj widzę, chodzi to ładnie, tłok nawet na boki nie ucieka, więc jest spoko. E, dobra, no i tak gadasz już o czym innym. Słuchajcie, e, kiedyś dawałem silikon tak, że cieniutko smarowałem tutaj, bo właśnie widzicie, tu są wżery, tu jest wżer, tu jest wżer, tutaj też jest jakiś wżer i wiecie, często jest tak, że ten blok już jest tak mocno wyeksploatowany, że te wżery trzeba zjechać. Tylko no, nie wiem, czy to kamera odniesie. Jakbyśmy chcieli ten na przykład wżer w tym momencie zjechać na równo, to podejrzewam, że tutaj byśmy mogli prawie ze dwa milimetry zebrać. I teraz te dwa milimetry musielibyśmy po całości zbierać, tak jak jest bez szpilek blok, żeby tuleje, tłoki i cała reszta miały zmniejszony ten wymiar. Lub też później dobrać tak grubą uszczelkę, gdzie powiem Wam szczerze, to jakiś wybór szałowy nie jest, bo wątpię, żebyśmy dwa milimetry grubszą uszczelkę dostali. Ewentualnie dwie założyć, ale też nie kombinowałbym na dwie uszczelki. Nie, nie, nie do końca będzie to tak szczelne, jakby się chciało. E, I powiem Wam, że no ja w tym momencie i tak to zakładam normalnie. Bo zobaczcie, tu na razie nie chcę na brudno tak kładać, bo wy, wyświnię całą tą uszczelkę i też to będzie inaczej chodziło. E, ten wżer, tak jak mówiłem, tu jest od kanału wodnego. Tylko teraz tak, co tu się może stać złego? No w najgorszym momencie tutaj by po tych tutaj rantach przeszło nam i lało płynem do tłoka. Tylko że tak, tu płaszczyzna jest od tulei. No jak zobaczycie, dobra, przyłożymy, to nie jest takie brudne. Jak przyłożymy sobie uszczeleczkę, kurde, one zawsze się tutaj klinują o te otwory na szpilki. Jeszcze wyżej trzeba. Jedną ręką to się źle robi. O, czekajcie, tu wskoczyło, teraz tu zapiera, patrzcie. Teraz zobaczcie, o co chodzi. Zobaczcie. O. I teraz widzicie, że tak naprawdę tutaj ta nasza uszczelka przylega do tulei. Widzicie? Tuleja ma tutaj ten rancik drugi i na tym drugim ranciku spoczywa nam Nasza uszczelka. I teraz zobaczcie, w momencie kiedy my to osadzamy, no tu jest trochę lipa, że to jest takie w ogóle ruchome. To też jest ważne, żeby tutaj mniej więcej to wyśrodkować. I zobaczcie, ten wżer jest tutaj. I on jeżeli tu gdzieś puści, no to w najgorszym wypadku, co wątpię, żeby się stało, gdzieś tutaj nam może puścić e, wodę bokiem. Natomiast z racji tego, że to od tuleja jest odpowiedzialna za nasze e, szczelności, to zobaczcie, na tulei jak nam się tutaj te pierścienie uszczelnią, bo to jest taka, powiedzmy, tutaj taka warstwa powietrza jeszcze, to się wszystko ściśnie ładnie, no to do środka nam nic nie wleci. To jest ważne, tu do środka nic nie wleci. Tu też mamy pierścionek, który widzicie, i ten pierścionek zapewnia nam szczelność. Tutaj jest akurat kanał smarujący głowicę i tutaj też mamy kanały wodne, które są, widzicie, miedzią e, przetrzymane. Tu mi się z tej strony nie podoba, tu, tu może być problem. Tu jakoś ta uszczelka tak, zobaczcie, jak tu ją dociśniemy w ten sposób, to jest za bardzo przesunięta do lewej. Trochę lipa, tu nie wiem, czy nie będzie, tu nie, nie wiem, czy nie będzie nam puszczało. Trzeba trochę bardziej do prawej. Kurde. To jakoś blok jest troszeczkę dziwnie zrobiony z tej strony. No dobra, trzeba będzie to, wiecie, tak założyć, żeby to szło. To jeszcze i tak na boki się rozejdzie. I teraz no widzicie, jaki może być problem. Problem widzę na przykład w tym momencie, że tu właśnie widzicie, to jak uszczelka nam dojdzie, no to miedź może być za bardzo na lewo, niezgodnie z tym kanałem. I teraz tu na przykład tu może nam się rozwarstwić w tym momencie, widzicie? Jeżeli tu źle złapię, to do oleju nam będzie szło, yy, będzie nam szła właśnie woda, czy tam też płyn, zależy na czym to będzie jeździć. To ma jeździć na płynie, więc w tym przypadku płyn. No i zrobi nam się taki brzydki olej z właściwościami smarnymi bardzo słabymi. O, wyjdź, kurde, uszczelko. Zaraz tych pokazów uszczelkę tylko zepsuję, ale coś chcia-, chciałem wam pokazać, to zobaczycie, o co chodzi. Kurde, ta stara, stara się ktoś śmiał, że trzy dni walczyli, zeskrobali, a mm, moja palcami zeszła. No, to widzicie, no tu jest taka powierzchnia cieniutka. Trzeba zobaczyć, żeby to ładnie tutaj przyszło. Nie wiem, czy ta, tutaj jakoś ten blok inaczej wyprofilowany. No ale widzicie, pod, pod, podżarte są tutaj kanały, więc tu musi to uszczelnić. No można dać tu jakiegoś silikonu, nie można. To już wam powiem, że ja jestem zdania, że no nie daję silikoniku na takie rzeczy. Odkąd zacząłem stosować klucz dynamometryczny, to nie używam tego. Powiem wam, że wedle mnie prawidłowe osadzenie głowicy jest kluczowym elementem. Dlaczego? Zobaczcie, ta uszczelka, widzicie, ona jest taka napowietrzona. Są różne takie y, uszczelki miedziane, to nawet zwykłe uszczelki możecie zobaczyć, że są różne rodzaje. Zobaczę, czy jeszcze takie posiadam. Ponieważ uszczelki możecie No tu macie na przykład miedziane, to ostatnio kupiłem. Widzicie, to jest pe- pełnolita miedź. Natomiast miałem gdzieś takie śmieszne powietrzne. Czekajcie, ona chyba na tutaj gdzieś na wierzchu leżała. Są też nawet takie uszczelki właśnie zwykłe, miedziane, że posiadają po prostu taką warstwę jakby powietrza, że ona po ściśnięciu się dopiero rozszerza. O, tutaj są na przykład. Widzę, o. Widzicie, to jest to. Ona ma cienką ściankę, ta widzę już chyba nadpękła, widzicie, to jest taki rancik i ona pod wpływem sprężenia, e, ściśnięcia się tak rozszerzy. I to będzie w ten sposób e, miało uszczelniać. I na tej zasadzie działa też uszczelka na głowicę. Dlatego o co, co jest ważne przy dociąganiu. Jeżeli będziemy to dociągać na siłę i nie stopniowo, to głowica też lekko będzie po skosie szła. I wtedy taka właśnie podkładka miedziana, czyli taka duża podkładka, którą mamy tutaj dookoła, też będzie najpierw dociśnięta z tej strony, potem z tamtej strony i to gdzieś może się źle ułożyć. Dlatego dla mnie kluczowym etapem jest dociąganie głowicy. No dobra, witam Was na moim suficie. Właśnie spoczywacie w dogodnej mi pozycji, że tak powiem. I teraz tak, yy, dorzucam Wam zdjęcie, o co chodzi. Teraz tak, mamy tutaj, widzicie, naszą, że tak powiem, e, pomoc techniczną i teraz jak jest określone tutaj e, dokręcanie głowicy. A więc tak, dokręcanie nakrętek głowicy. Przy dokręcaniu nakrętek głowicy od razu pełnym momentem istnieje niebezpieczeństwo odkształcenia się głowicy. Dlatego nakrętki głowicy należy dokręcać stopniowo w trzech etapach w kolejności podanej na rysunku. W pierwszym etapie należy dokręcić wszystkie nakrętki lekko do oporu. No i pierwszy etap, jak widzicie, już lekko do oporu, nie jest to żadna cyfra, żadna suma. Oczywiście instrukcja jest napisana w ten sposób, żeby no, przeciętny, zwykły rolnik był w stanie ją wykonać, czyli bez na-, narzędzi specjalistycznych, e, albo raczej z podstawowymi narzędziami. Dlatego jest to tutaj określone w ten sposób, ale już widzicie, po pierwsze, yy, trzy etapy, po drugie jakieś tam wartości, w tym przypadku lekko. Ja na razie wszystkie połapałem sobie na palce, tutaj ta jedna trochę ciężej idzie, to jest yy, słabiej. Moim pierwszym etapem będzie dziewięćdziesiąt newtonometrów. E, więc teraz będziemy przechodzili do dokręcania jako pierwszy etap dziewięćdziesiąt newtonometrów. Potem będziemy, myślę, co trzydzieści, bo będzie, byłoby dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i dwieście dziesięć. Także będziemy tak od dziewięćdziesięciu po trzydzieści newtonometrów zwiększać, aż dojdziemy do dwustu dziesięciu, e, czyli do, e, granicy wytrzymałości, no, granicy wytrzymałości, do granicy skali mojego klucza dynamometrycznego i na samym końcu jeszcze, żeby osiągnąć docelowe, e, tu mamy oczywiście przedział między dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery kilogramy, e, kilograma na metr. Także to jest dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści newtonometrów. Kiedyś było po prostu K G M, a teraz jest newtonometry. I żeby to osiągnąć, no to jeszcze później troszeczkę podorzucamy, że tak powiem, newta od siebie, żeby to było dobrze. E, kontynuując.
W drugim etapie dokręcić nakrętki połową momentu. Tu już widzicie, tutaj się nie cackają, tylko każą e, dokręcić to za pomocą połowy momentu. No ja będę to rozbijać na jeszcze mniejsze e, fragmenty, ponieważ pomiędzy etapami zawsze czas mija, to troszeczkę się lepiej układa. No i tu mamy chociażby, widzicie, narysowany taki klucz właśnie, klucz coś takiego jak oto, tyle że ma on długości pięćset czterdzieści milimetrów, czyli taki półmetrowy. To jest właśnie takie, e, kiedyś chyba profesor Chris się śmiał, że średnio silna osoba, czyli powiedzmy na przykład ja, e, z półmetrowym kluczem. I tu widzicie, jest pokazane akurat, że ten klucz jest na środku, czyli na każdą stronę mamy po dwadzieścia dwa centymetry. No i wysokość on ma trzysta milimetrów. To jest klucz do dokręcania nakrętek głowicy. No i połowa to jest, widzicie, no wychodzi na to, że około stu dwudziestu do nawet stu, znaczy tak sto dziesięć do stu dwudziestu newtonometrów powinno być. No ale widzicie, no średnio silna osoba półmetrowym kluczem, tylko pół metra po szerokości, czyli po dwadzieścia na stronę. I tak to dokręcamy. Następnie co mamy tu dalej powiedziane? W trzecim etapie dokręcić nakrętki całkowitym momentem do oporu. Moment potrzebny do dokręcenia nakrętki głowicy na zimno wynosi dwieście, wynosi dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech kilogramów na metr. Praktycznie średnio silny monter uzyskuje taki moment przy użyciu dwuramiennego klucza pokazanego na rysunku trzydzieści osiem. I widzicie, to jest cytat w tym momencie. Tak jak widzicie, jeszcze raz. Takim kluczem średnio silna osoba, w tym przypadku monter, powinien osiągnąć taki moment, no tutaj nie wiem, zapierając się czy coś takiego. Także no widzicie, tak składali te ciągniki kiedyś. My natomiast dzisiaj posługujemy się technologią, dodatkowymi narzędziami i naszym narzędziem dzisiaj podstawowym będzie właśnie klucz dynamometryczny. Nie wiem, czy to będzie widać, bo GoPro gówniano pokazuje. Tak jak mówiłem, dziewięćdziesiąt newtonometrów jako moja wartość startowa. Dlatego lecimy teraz. Krótka przedłużka, krótka będzie dobra, będzie dobra. Klucz dwadzieścia cztery. Tu widzicie, tu są zwykłe akurat podkładki. Ja podkładek nigdy tych fabrycznych nie wyrzucam, ponieważ wedle mnie są dużo solidniejsze. Czekajcie, to mamy klucz dwadzieścia cztery uszykowany. I jeszcze co Wam zapomniałem pokazać, to jest yy, najważniejsze, czyli jak to dokręcić. I tutaj cofamy się do zdjęcia poprzedniego i tu mamy obrazek kolejności. I kolejność wygląda następująco. Kurczę, chciałem gdzieś, o, na pompie, patrzcie, elegancko. Uchwyt na telefon. Standardowo zaczynamy od środka.
Czekajcie, patrząc, aha, to jest środek, to będzie ta strona. Dobra. No i mamy dziewięćdziesiąt niutonometrów ustawione. Czekajcie, czy tu mi na pewno telefon nie poleci? Dobra, tak. Nie powinno być źle. Dobra, chociaż wiecie co, szkoda mi jest go, dobra. Postawię go tutaj, bo już miałem z nim przygodę, więc wolę być na czymś, co nie będzie mi się bujało podczas dokręcania. No i zaczynamy. Mamy dziewięćdziesiąt newta, musimy się zaprzeć tutaj w tą stronę, bo niestety silnik jest na palecie. Nie wiem, czy dokręcę w ogóle na dwieście czterdzieści, ale zobaczymy. Dobra, i adekwatnie do tego to jest numer jeden. Numer dwa idzie zaraz obok, czyli idzie tu. Tak jak to przekręcimy, to jest tutaj, dobra. I tu lecimy numer dwa. No i widzicie, tu mamy dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt to jest taka wartość, co wam powiem, ani krzywdy nie robi, ani szału nie ma, że tak powiem. dwa i potem trzy jest po przekątnej, czyli tu. dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt newta to jest taka wartość mniej więcej na śruby dwunastki. Dwunastki czy na dziesiątki? Zależy jeszcze jaka twardość, co nie? Tak dziesiątka, dwunastka. Na przykład koła w samochodach najczęściej się na przykład na około sto dwadzieścia dokręca. Czyli zobaczcie, dwukrotnie lżej niż głowica F trzydzieści. Dobra. Mamy tu i stąd przeskakujemy od razu tutaj. I też lecimy. Cyk. Stąd przechodzimy tutaj. Potem przechodzimy z powrotem tu. I stąd przechodzimy tutaj. Czyli widzicie, tak naprawdę najpierw środkiem, dzięki czemu cała głowica nam mniej więcej równomiernie osadza, e, uszczelkę. I potem idzie cyk, cyk, cyk na krzyż i na końcu kończymy i tak jeszcze środkiem. W sumie to co trzydzieści newta, czekajcie, od dziewięćdziesięciu do tutaj mamy, czekajcie, muszę przestawić. Tutaj na trzy etapy chciałbym to też zrobić mniej więcej, czyli tak, od dziewięćdziesięciu tu mamy sto dwadzieścia, czyli mniej więcej plus sześćdziesiąt, możemy od razu zrobić gdzieś sto pięćdziesiąt nawet, wiecie? I tak co trzydzieści to będzie dużo. Damy od razu sto pięćdziesiąt. sto czterdzieści jest sto pięćdziesiąt. Problem będzie, żeby tutaj uzyskać te, te wartości na bujającym się silniku, ale damy radę. To nie będzie duża różnica, aż tak. Dobra, czekajcie, tu. Postaram się tu jakoś tak zaprzeć, żeby... O kurde. On nie będzie ze mną współpracować. Czekajcie, muszę sobie... Aha, bo silnik u mnie teraz stoi tak... Ni w dupę, ni w oko trochę. Jest niestabilny na tej palecie. No ale takie warunki w tym przypadku, dobra. Teraz, żeby on tu nie poleciał nam za bardzo.
Ustawimy go tu. Coś takiego. On może być zgięty, ale teraz nam cała tutaj konstrukcja z boku nie będzie przeszkadzać. Pamiętam o was, pamiętam, czekajcie. To teraz widzicie, zaparłem go sobie tutaj o, o resztę widlaka. O, widzicie tam jak to wygląda. Jest kawał stali na ziemi, więc on na pewno nam tutaj podociąga. Dobrze. Nie będzie nam się teraz silnik obracać w teorii, chyba że na paletę obrócimy. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Jeszcze się tutaj zaprę. Jest sto pięćdziesiąt. Dobra, stąd lecimy tu. Przy dwustu będzie dopiero zabawa. Było tu. Teraz lecimy po skosie tutaj. Cztery. Tu. Dobrze, czekajcie. Jeden, dwa. Potem jest trzy na skos. Trzy. I cztery po długości. Dobrze. Jest. Teraz stąd znowu lecimy tutaj. Czekajcie. Jak sobie obrócę telefon, będzie identycznie jak silnik jest położony. Dobra. Jest sto pięćdziesiąt. Teraz czekajcie, po stu. Tak, jest tu i potem na dole. Dobra. No i teraz lecimy do końca skali na dynamometrycznym. Jeszcze obrót tutaj da radę. Czyli mamy sto dwadzieścia newta. Teraz się będzie pierwszy problem pojawiać. Nie wiem, jak silnik będzie nam się trzymać. Dobra. Jeden, teraz dwa, tu. Nie wiem, jak to widać, ale naprawdę uwierzcie mi, że te wartości tutaj to są spore wartości. Te dwieście newta może nie widać, ale trzeba siły włożyć. Tu. Tutaj. Poszło.
Poszło. I poszło. Dobra. Skoro nam to poszło, to nam jeszcze brakuje dziesięć do trzydziestu niutonometrów. I teraz robimy tego silno, średnio, średnio silnego człowieka. Sil-, silno średni też by był, ale by nam przeciągnął. Dobra. Potrzebuję teraz przedłużkę i szukam teraz, kurczę, profila. Powiem wam szczerze, nie wiem, co z nim zrobiłem, bo miałem taki kawałek fajny profilowy. Taki profil, za, za sam raz taki bym powiedział, pod rurkę. To kurczę, nie wiem, co ja z nim zrobiłem. Ostatnio gdzieś coś dokręcałem i gdzieś go tutaj położyłem, albo, albo tata go gdzieś brał, nie tata, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Dobra, e, tak, dźwignię teraz zakładamy. Ta dźwignia, zobaczcie, tu jest w ogóle nawet wygięta od swojej eksploatacji, ale to akurat nie od tego, tylko od wygięcia się od odkręcania się kół. Naprawdę solidne klucze mi się udało kiedyś wygrać w konkursie. Jestem z nich mega zadowolony. Dobra. Panie, jak to możesz pan nie mieć na warsztacie profila? Ale co wam powiem, że mam taki jeden, konkretnie jeden, jeden konkretny do dokręcania i nie wiem, gdzie jest. Ale skoro nie wiemy, gdzie jest, są i opcje alternatywne. Też jest kawał rurki i trochę pójdzie. Jeszcze teraz tak od siebie troszkę. O, gdzieś tyle, czyli powiedzmy jeszcze z dwadzieścia stopni. Jakoś tak. Tak, pi razy drzwi na oko. O. To tak teraz wiecie, teraz jak to mówi się, szczucie. Tylko widzicie, różnica jest taka, że gdy dokręcacie ręcznie, to za każdym razem, za każd-, na każdym tym etapie, środek, pyk, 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 ustawiacie podobne wartości. Na dynamometrycznym ustawiacie to, yy, no, na dane wartości, tak jak ja miałem tutaj dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i dwieście dziesięć. Natomiast w tym momencie już tylko osiągamy ten, te widełki, że tak powiem, odpowiedniego dokręcenia. Natomiast wcześniej równomiernie dokręciliśmy głowicę i to jest ważne. Po pierwsze kolejność, po drugie to, żeby równomiernie osiadała głowica. No a teraz już tylko dokładamy te tam parę niuta, żeby to nam na pewniaczku osiadło. O. I będziemy mieli pewność, że jest wszystko dobrze. Dobra, tu. No i co najważniejsze, są nowe szpilki, nowe nakrętki. Wszystko dobrze siadło, nic się nie prze-, nie, e, nigdzie się gwint nie przekręcił. Więc mamy teraz pewność, że to będzie trzymało. Dobra.